Kto rządzi na górze, no kto? Głupie pytanie wszak to. Odpowiedź już znasz.
Komitet ten nasz!
Niech żyją sępy! Niech żyją sępy! Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Wspanialszych nie ma w dziedzinie myślenia. Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Zbieraczami zowią nas!
Złodziejem nazwie ktoś!
Lecz kiedy chcesz inteligencji, to
Chodź do nas, się tu zgłoś!
Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Wspanialszych nie ma w dziedzinie myślenia. Niech żyją sępy! Niech, niech, niech! Niech żyją sępy! Niech, niech, niech!